Cześć, z tej strony Wojtek z Wytwórni w Centrum Nauki Kopernik. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można zbudować obwód elektroniczny na papierze, który będzie zasilał taką oto diodę. Do budowy papierowego obwodu będziemy potrzebować kawałka kartki papieru, kolorowe diody LED, baterię 3V, to jest płaska bateria, którą można na przykład znaleźć w pilocie lub w innych urządzeniach elektronicznych, specjalną taśmę przewodzącą. Link do kupienia tej taśmy i miejsca, gdzie można ją znaleźć, znajduje się w opisie do tego filmu oraz potrzebujemy nożyczek. Tego typu układ jest bardzo prostym odwzorowaniem tego, w jaki sposób działają obwody elektryczne i mamy tutaj podstawowe elementy, z których składa się każdy obwód. Czyli mamy przewodnik, w tym wypadku jest to taśma przewodząca, która łączy wszystkie elementy. Ta taśma jest zbudowana z bardzo cienkich metalowych włókienek, które przewodzą prąd, tak samo jak kable czy inne przewodniki, które stosujemy w elektronice. Również mamy źródło napięcia i w tym wypadku jest to ta płaska bateria 3V. Mamy też odbiornik prądu, w tym wypadku jest to dioda LED, przez którą przepływa prąd elektryczny i powoduje, że ona się świeci. Oraz mamy bardzo prosty model włącznika, czyli to jest ten nasz zagięty róg. W momencie, kiedy zginamy róg kartki, to obwód się zamyka, prąd płynie. Jeżeli odginamy ten róg kartki, to przerywamy obwód. Prąd w każdym obwodzie elektrycznym umownie płynie od dodatniego do ujemnego bieguna baterii. Ta bateria 3V z tej strony ma oznaczony plus, tutaj nawet to widać, a z drugiej strony mamy minus. Czyli w momencie, kiedy tą baterię przykładamy płasko do taśmy przewodzącej, to na górze mamy dodatni biegun, a pod spodem mamy ujemny. Czyli zginając róg tej kartki, zamykamy obwód. Prąd elektryczny płynie tutaj pod spodem przez kawałek taśmy przewodzącej, tutaj dociera do diody, przepływa przez diodę i wraca z powrotem do ujemnego bieguna baterii. Bardzo ważnym elementem jest to, żeby tutaj była zachowana przerwa, bo w momencie, kiedy Złączymy ten obwód tutaj na dole, to powodujemy zwarcie, ponieważ prąd elektryczny zawsze będzie wybierał najłatwiejszą drogę, czyli nie będzie płynął przez diodę, tylko będzie płynął tutaj przez, zamykał obwód i dioda nam się nie będzie świecić. Możemy nawet zrobić prosty eksperyment, który to pokaże. Mam tutaj kawałek taśmy przewodzącej i staram się załatać tutaj tą przerwę i w momencie, kiedy zamykam obwód, to dioda się nie świeci, a kiedy usunę tylko ten fragment, to dioda się zapala. Przy budowie takich obwodów, gdzie stosujemy diodę LED, musimy zwrócić uwagę, w jaki sposób ją podłączamy, ponieważ jeżeli się dokładnie przyjrzymy nóżką, to zauważymy, że mają one różne długości. Jedna nóżka jest dłuższa, a druga jest krótsza. Ta dłuższa to jest anoda, oznaczona plusem, a ta krótsza to katoda oznaczona minusem. I żeby dioda zadziałała, krótsza nóżka musi się połączyć z minusem, a dłuższa z plusem. Można to pokazać na baterii. Jeżeli na baterię 3V nadziejemy w odpowiedni sposób diodę, to nam się zapali, a jeżeli odwrócimy nóżki, to nie będzie się świecić. I należy zwrócić na to uwagę, kiedy tutaj podłączamy diodę, żeby dłuższa nóżka była przy tej stronie, do której podłączamy plus baterii, a krótsza tu, gdzie podłączamy nasz minus. Mam nadzieję, że taki papierowy obwód Wam się spodoba. Za pomocą taśmy przewodzącej możemy eksperymentować z różnymi innymi odbiornikami prądu elektrycznego. Zamiast diody możecie spróbować tutaj podłączyć na przykład brzęczek albo jakieś inne światełko, lampkę, może jakiś niewielki silniczek i sprawdzić, czy też zadziała. Tak jak każdy z naszych projektów, ten też również ma na końcu pewnego rodzaju wyzwanie bądź zadanie. I na dzisiaj wyzwanie jest takie. Chodzi o to, żeby tak podłączyć drugą diodę do naszego obwodu, żeby jedna bateria była w stanie zasilić jednocześnie dwie diody LED. Jeżeli Wam się to uda, to bardzo jesteśmy ciekawi Waszych realizacji i prosimy o wrzucanie filmików czy zdjęć i dzielenia się tym w komentarzach. To tyle, do zobaczenia w kolejnym filmie.